Siemanko, w tym filmiku będę miał dla Was trzy, inform- trzy informacje. Pierwsza z nich to, że będzie na pewno mniej filmików, ale będę miał kolejną przesyłki, będzie, będą unboxingi też. Znaczy po, po tym okresie będą, będzie mniej filmików, będą unboxingi, będziemy uzupełniać pewną kolekcję też. Dobra, druga informacja. Yy, mamy saszetki z Hiszpanii. To jest na, informacja numer dwa. Jak w tytule... Yy, aha, trzecia informacja, zmieniamy nazwę Saszetka dnia na angielską nazwę Pack of the Day. Yy, nie będę zdradzał szczegółów dlaczego, po prostu zmieniam nazwę, czyli od piętnastego odcinka wzwyż nazwa Pack of the Day. Yy, czyli otwieramy dzisiaj saszetkę yy, unikatową, nie, yy, ciężko do zdobycia w Polsce. Yy, przywiózł mi ją kolega, który był w Hiszpanii. Yy, to jest Liga Hiszpańska dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Mam dwie saszetki. Taka saszetka w Hiszpanii kosztuje jedno euro. I tak, proszę, mamy Manu Ferrera. Karta odwrócona na koniec. Madinda, Ander Herrera, Ever Banega, Javi Lopez i trafiamy kartę Idolo. Złota karta Idolo Ebert z Realu Valladolid. Świetna karta. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam Was. Cześć.